KCKACK, czyli Kack czyta. Z miłości do książek.
Okazja do wyjazdu pojawiła się szybciej niż przypuszczał. Musiał zmienić projekt małego skweru zamówionego przez grymaśną panią burmistrz. 2 godziny oględzin i rozmów doprowadziły do kompromisu. Kiedy wyszedł z urzędu, zegar na budynku wskazywał właśnie 14. Miał wystarczająco dużo czasu, aby nie tylko zrobić zdjęcia w krakowskim kościele, ale także wykorzystać podróż na zobaczenie czegoś ciekawego w okolicy. Wszedł na chwilę do małej knajpki, zamówił obiad, pijąc herbatę przeglądał mapę i przewodnik po okolicy. Małopolska dopiero odkrywała przed nim swoje tajemnice. Zanim kelnerka przyniosła posiłek, zdążył zaplanować kilkudziesięciokilometrowy odcinek do Krakowa. Zainteresował się małą miejscowością tuż przed wjazdem na autostradę. Dosłownie parę domów na krzyż, a w samym środku wsi, jak wyczytał w przewodniku, znajdowała się mała kapliczka z figurą świętego Walentego i dziewczynką, która podobno za jego sprawą odzyskała wzrok. Ciekawiła go nie tyle kapliczka, bo trudno tu było doszukiwać się szczególnej wartości artystycznej, proste rzeźby wymalowane w niby realistycznych kolorach, przez co zwyczajnie szpetne, ale szukał zabytkowego dzwonka. Rzeczywiście, kiedy zatrzymał się na poboczu wiejskiej asfaltowej drogi, dostrzegł za przysadzistą bryłą przydrożnej kapliczki drewniany słup, wykończony rozwidleniem, w którym zawieszono mały dzwon i przykryto daszkiem. Tradycja jeszcze XVIII-wieczna kazała wierzyć, że takim dzwonem można było rozpędzić burzowe chmury. Wyczytał gdzieś, że jeszcze przed wybuchem II wojny praktykowano nad rzeką Rabą taki zwyczaj, podobnie jak na Kaszubach stawianie podczas burzy gromnic w oknach. Zrobił kilkanaście zdjęć. Właściwie sam nie wiedział jeszcze do czego, ale jego archiwum skrywało wiele takich ciekawostek oczekujących na swoje 5 minut.
Przyglądał się, jak Tomasz parkuje samochód w pobliżu kapliczki, jak z uwagą ogląda drewniany słup z dzwonkiem, jak fotografuje z buchalterską dokładnością dokumentalisty każdy szczegół przydrożnej atrakcji. Wiedział, że za kilka minut na nowo obudzi w nim wszystkie lęki, ale przecież nie zamierzał go pozostawić samemu sobie. Czekał na odpowiedni moment. Kiedy stojący przy samochodzie Tomasz założył osłonę na obiektyw swojego już trochę przestarzałego aparatu i lustrował bez szczególnego celu wiejską ulicę, wtedy podszedł. Krótka wymiana zdań i dogadali się, że podrzuci go do Krakowa. Sztuka ludowa, takie hobby? Zapytał, wskazując na drewniany słup i kapliczkę, kiedy Tomasz cofał, żeby zawrócić w stronę autostrady.
Powiedziałbym, że raczej podziw dla siły ludzkich zabobonów. Usłyszał odpowiedź kierowcy na pozór nie odrywającego spojrzenia od bocznego lusterka, choć przyglądającego mu się ukradkiem, jakby próbował przypomnieć sobie, czy gdzieś już się nie spotkali. Tak? Właśnie tak. Takimi dzwoneczkami jeszcze w latach 30. próbowano zażegnać niebezpieczeństwo burzy. Tomasz ze znawstwem wyjaśnił pochodzenie drewnianej konstrukcji, spoglądając od czasu do czasu w jego kierunku. I tylko dlatego to zabobon? Zapytał tonem poddającym w wątpliwość przekonania Tomasza. Proszę nie żartować. Taki dzwoneczek nie ma żadnego wpływu ani na kierunek wiatru, ani na rodzaj chmur, na nic. Chyba nie wierzy pan w takie bzdury. Nie wierzę w takie bzdury, ale w siłę ludzkiej wiary, odpowiedział cicho, lecz stanowczo. Nie rozumiem. Tomasz był zaskoczony jego ripostą. To proste. Jeśli nad światem panuje Bóg, to tylko On może powstrzymać burzę, a dzwonek to rodzaj prośby. Szkoda, że nie pada. Moglibyśmy wypróbować. A co jeśli dzwonek nie byłby skuteczny? To proste. W planie Bożym burza może być do czegoś potrzebna. Bóg to ani dobra wróżka, ani kelner. Czasem daje, czasem nie. On już wie najlepiej. To dość wygodne rozumowanie. A nie myślał pan, że Bóg, w końcu absolut, nie zniża się do prostackich targów? Pogodne niebo w zamian za dryndanie dzwoneczkiem? Absolut jest bytem najwyższym, doskonałym, rozumie myśl, zanim powstanie w ludzkiej głowie, więc nie ma różnicy między naiwną wiarą prostaczka dryndającego przed burzą, a sumą teologiczną intelektualisty. Najistotniejsza jest tu relacja człowiek-Bóg, a język, jakiego człowiek używa, ma znaczenie drugorzędne. Wiedział, że Tomasz zrozumiał argument i nie umiał mu zaprzeczyć, choć ze wszystkich sił nie chciał się poddać. W tym pojedynku na słowa pozostawił Tomasza na przegranej pozycji i domyślał się, że tamten jeszcze nie zdefiniował rodzącej się w nim niechęci, ale wyraźnie ją poczuł. Jednak nie odwracał twarzy, był gotowy na spotkanie. Czekał, aż jego zbity z pantałyku rozmówca powróci do niewygodnego tematu, ale zapadła cisza. Od czasu do czasu dostrzegał tylko krótkie spojrzenie rzucane przez kierowcę, lustrujące jego postać zagadkowego człowieka w jasnej, płóciennej koszuli, podróżującego stopem bez bagażu.
Niebo pociemniało, zaczął zacinać deszcz, co spotęgowało dziwny nastrój. Tomasz chyba zaczynał żałować, że go zabrał. Nie lepiej jechać 75, a potem przez Nową Hutę? Zapytał go z troską w głosie. Nie sądzę. Tutaj może jest to kilka kilometrów dalej, ale dużo szybciej. Odpowiedź była natychmiastowa i stanowcza. Rozmówca próbował bronić własnych wyborów z całej siły, się buntował przeciwko jakiejkolwiek ingerencji. Może i tak, ale dokąd pan się tak spieszy? Pośpiech jest zawsze złym doradcą. Wybrałem tę drogę, to chyba moja sprawa, zawsze tak jeżdżę, odparował Tomasz nerwowo, wkładając cały wysiłek w to, by kłamstwo związane ze słowem zawsze było przekonującym argumentem, aczkolwiek przez sekundę pomyślał, żeby jednak zgodzić się na alternatywną trasę. Nie uległ jednak tej, jak mu się wydawało, nielogicznej sugestii. Przyzwyczajenie drugą naturą człowieka, ale Tomasz nie pozwolił mu dokończyć. Przyzwyczajenie czy nie, mam swoje powody, żeby jechać właśnie tędy. Chciał pan skorzystać z mojej gościnności, ale mam wrażenie, że jej pan nadużywa. Przerwał w połowie zdania, jakby poczuł, że chyba się zagalopował, ale słowa wypowiadane w nerwowym pośpiechu już były poza zasięgiem jego woli. Może i tak, chociaż nie miałem takich intencji. Odpowiedział spokojnie, by Tomasz nie miał powodu wątpić w jego szczerość. Dobrymi chęciami podobno piekło jest wybrukowane. Wymiana zdań pogłębiła rozdrażnienie i atmosfera stawała się nie do zniesienia. Kierowcę wyraźnie męczyła jego obecność w aucie. Zrozumiał, że się naprzykrza, więc trochę nieoczekiwanie zasugerował, że wysiądzie jeszcze przed wjazdem na autostradę, mimo że nie było w tym żadnego sensu. Nie jesteś sam, powiedział zamiast pożegnania Tomaszowi.
Dziwne słowa nieznajomego jeszcze bardziej wyprowadziły Tomasza z równowagi. Chciał uciec, mieć z głowy tego dziwnego człowieka. Przycisnął pedał gazu i szybko ruszył. Poczuł ulgę. W samochodzie panowała pusta cisza. Czuł się trochę speszony tą nagłą zmianą. Odruchowo jeszcze przyspieszył, ale po kilku minutach musiał zwolnić. Dogonił czerwony kabriolet. Konieczność wysadzenia autostopowicza spowodowała, że stracił kolejnych kilka minut, a teraz wąska i kręta droga nie pozwalała na manewr wyprzedzania. Tymczasem kierowca, chyba kobieta, najwyraźniej nie potrafił wykorzystać mocy dwulitrowego silnika. Zniecierpliwionego Tomasza aż korciło, żeby zrobić szybki skok lewym pasem.
Pomyślał, że włączy jakąś płytę. Sięgnął do schowka w poszukiwaniu czegoś ciekawego do słuchania. Płyty były dosyć głęboko, więc musiał się nieco pochylić. Na ułamek sekundy odwrócił głowę. Właśnie wychodzili z zakrętu, kiedy próbował wyciągnąć jakiś krążek ze schowka. Nagle jadący przed nim kabriolet gwałtownie zjechał na lewy pas, wykonując jakiś niezrozumiały jeszcze dla Tomasza manewr. Zanim zdążył pomyśleć, ujrzał idącego środkiem jezdni człowieka z koniem. Bez namysłu szarpnął kierownicą w lewo, wykonując gwałtowny unik i odruchowo przycisnął hamulec. Śliska nawierzchnia, niewielkie kałuże w zagłębieniach dawno nieremontowanej jezdni nie kazały długo czekać na skutki uboczne ostrego hamowania. Pisk hamulców, zwrot, uderzenie opony zahaczającej o coś na poboczu, kiedy szybko odbijał kierownicą w przeciwną stronę. Potem przechył do przodu, odbicie w tył, gwałtowne szarpnięcie, jednoczesne uderzenie i huk. A potem cisza. Zagapiłem się. Przebiegło mu przez myśl, gdy podnosił spojrzenie z nad kierownicy. Pot wystąpił mu na czoło. Lekko przetarł ręką skroń i odchylił głowę na kilka sekund do tyłu. Potem odpiął pas i z trudem otworzył drzwi samochodu. Wysiadł. Po człowieku i koniu nie było śladu. Sekundy temu gwałtownie i szybko wykonał kilka manewrów. Mignęły mu tylko uskakujące postacie. Auto zdążyło przeskoczyć z łagodnej linii prostej w ostrą elipsę i zawirować. A teraz wszystko trwało w niemym bezruchu. Miał wrażenie, jakby nagle znalazł się w innym świecie. Odwrócił głowę w drugą stronę. Spłoszony koń galopował teraz przez pole, a człowiek próbował gonić wystraszone zwierzę albo uciekać przed konsekwencjami swojej bezmyślności. Tomasz wściekł się na chłystka, który zamiast iść poboczem sunął środkiem drogi, lekceważąc wszelkie zasady. Niewiele myśląc, ruszył za nimi. Biegł najszybciej jak mógł, a zaciśnięte pięści dodawały mu sił. Jednak miękka, zapadająca się nawierzchnia świeżo przeoranego pola szybko wyczerpała jego siły. Człowiek i koń z każdą sekundą byli coraz bardziej poza zasięgiem Tomasza. Zatrzymał się na środku pustego pola. Bezsensowna pogoń tylko wzmogła dotkliwe poczucie porażki i bezsilności. Zawrócił. Sam nie wiedział, co teraz powinien zrobić. Drepcząc w stronę rozbitego samochodu, szukał w telefonie jakiegoś numeru. Wreszcie trafił na pomoc drogową. Zadzwonił z wezwaniem. Zanim skończył rozmowę, potknął się o kamień leżący w rowie tuż przy drodze. Wyskoczył co prędzej z zarośniętego zagłębienia i o mało nie wpadł pod koła pędzącego na pełnym gazie tira z charakterystycznymi niebieskimi napisami na plandece. A potem znowu zapanowała absolutna cisza.
Obszedł dookoła samochód i wielki pień starej lipy. Od strony pasażera samochód wrósł w drzewo. Jasna cholera, jakbym ci ty... Miał ochotę biec jeszcze raz za uciekającym człowiekiem, by wymierzyć mu sprawiedliwość. Idiota, kompletny idiota, żeby go... Pechowy zbieg okoliczności zatrzymał go kilkadziesiąt kilometrów od celu. Był niedaleko wjazdu na autostradę, kiedy nieodpowiedzialny gamoń ze swoją szkapiną zatarasował mu drogę. I tak mieli szczęście, mógł ich zwyczajnie rozjechać. Tymczasem teraz sam stał przy aucie wbitym w drzewo. Prawy bok samochodu całkowicie skasowany i nie wiadomo co jeszcze. Potrzebuje pan pomocy? Nieznajomy głos wyrwał go z bezradnego zamyślenia. Jasne, zna pan tego durnia z koniem? Niech się cieszy, że zwiał, zanim wysiadłem z samochodu. Pytam o pana, jak się pan czuje, nic się panu nie stało? W porządku, odpowiedział trochę zażenowany. Ładne mi w porządku. Mieszkam tu niedaleko, może zatrzymałby się pan na chwilę, żeby ochłonąć. Nie, chyba nie, nie chcę robić kłopotu, wie pan, czekam na lawetę. Jeszcze mam miękkie nogi. Widziałem ten piruet. Twardy pan jesteś, ale nie zaszkodzi chwilę odpocząć, trochę się zresetować. Panie, przecież minąłeś się pan o włos. Nie dokończył. Masz pan nerwy, nie powiem. Najchętniej to bym pana po czymś takim na wódkę zaprosił, ale wiadomo, w podróży różnie może być. Chyba że... Nieznajomy zawiesił głos, patrząc z uwagą, czy kierowca nie podejmie tematu. Ale Tomasz tylko się uśmiechnął. Odrobina podziwu z familiarnym wsparciem trochę ostudziły jego wściekłość. Dopiero teraz poczuł, że on też stoi na miękkich nogach, a dotkliwy ból szarpie mu łydkę i lewy bark. Mężczyzna gościnnie zapraszał do domu, ale Tomasz próbował tylko wypytać o człowieka z koniem. Niewiele się dowiedział. Nawet jeśli się znali, to rozmówca pewnie nie chciał robić kłopotów sąsiadowi. Fragment powieści Anny Halasz zatytułowanej Obecność czytali Dominik Knak i Marek Woźniak.
Była to audycja KACK czyta. Zapraszamy Państwa do śledzenia kanału Kurtyna Mały Kack na YouTubie, profilu Stowarzyszenia KACK na Facebooku oraz strony www.kackmałykack.pl.